Dzieci, idę w rozważania o śmierci, o sądzie. Jest ich wiele ciekawych. Wam też powiem. Codziennie będziecie mieli jeszcze prywatną konferencję albo dwie. Będziecie chcieli przerwę. Ja noszę teczkę z dziesiątkami myśli orędzi. Więc co chcecie, to wam coś powiem więcej, żebyście byli uprzedzeni w tej łasce. Pierwsza moja myśl, czyli zatrzymuję <clears throat> rozważania o masonerii. One znowu wskoczą dalej. Kartkę tu zostawiam na kopicie, więc ono nie zniknie. Przez 2 tygodnie przygotowuję do was do odnowienia Bractwa Dusz Czyśćcowych i na krwi najdroższej chcę Panu Bogu przynieść tę armię wraz z waszymi zmarłymi na tą bitwę decydującą, czyli Armagedon dzieci się zbliża. Bo jeśli biskupi oficjalnie w ukryciu tak przemycają podczas Bożego Ciała bitwę o mszę świętą, to znaczy, że przeciwnik już wszystko perfekcyjnie zorganizował. Po prostu nie chcą, żeby była sprawowana ofiara mszy świętej. Co to jest prawda? Jan Paweł II, kiedy był zapytany, jaki fragment Pisma Świętego najbardziej kocha, odpowiedział: szukajcie prawdy, a prawda was wyzwoli. Wszyscy to cytowali, ale nikt nie mówił, kto to jest. Skupiali się, co to jest prawda, ale nie, nie. Kto to jest prawda? A prawdą jest Jezus. Jestem drogą, życiem i prawdą. Kto dzieci nie znajdzie Jezusa, nie ma szans, aby po śmierci znalazł się w prawdzie. Jakie orędzie daje Matka Boża w tym, co będę was znowu pod krwi najdroższej was przysposabiał. Bo muszę wymyślić dwie inicjacje z rozkazu Matki Bożej. Jedna na Boga Ojca, a druga na dwa serca. Albo obie na Boga Ojca. Zobaczę, ja będę miał całą wiedzę, czy to jest palące, czy da się to jeszcze rozłożyć w ciągu 3 miesięcy. Twoje życie jest oczekiwaniem na spotkanie ze mną.
Przedziwne jest zjawisko. Kapłani w Polsce, którzy wszyscy umierają, konają, wszyscy przylatują do naszej widzącej, która ma kontakt z duszami czyśćcowymi i pierwsze pytanie, zapisz mnie na listę wypominków do księdza Natanka. I drżą się 3 dni. Dzieci, wszyscy chcą do Remu. Zapisz mnie na listę wypominków do księdza Natanka. Chcę chłopom kapłanom zelżyć, chcę im zrobić na ziemi miejsce ich skupienia, modlitwy i pokuty. Wyprosić dla kapłanów polskich łaskę, że przynajmniej raz w tygodniu na godzinę by mogli tam iść, choćby mszę odprawić. Nazwijmy to suchą. Chyba że będzie kapłan towarzyszył im, który spożyje krew pańską z ich mszy świętej, bo tam żywy kapłan, rozumiecie, ale to już kapłani muszą obmyśleć zmarli, jak przekonać żywych kapłanów, że istnieje drugi brzeg, że oni wszyscy ogromnie cierpią. Twoje życie jest oczekiwaniem na spotkanie ze mną. Pokażę wam orędzia, gdzie Bóg pokazuje, że ludzie całkowicie zapomnieli o tamtej rzeczywistości, o celowości swojego życia. Po co żyjemy? Nachapali majątków, pieniędzy, aut, pól. Dzieci, mój tata nic nie zabrał, kapujecie? A zdało się, że zeżre każdego za garstkę ziemi. To dziś tam nie ma nic. A w całej wsi wszystkie obory są puste. Tyle tu było wojen o łąki, miedze, kłótni, sądów, dzieci zabójstw, nie wiadomo czego jeszcze przez wieki. Kradzieży, podpaleń. Dzieci, wszystko to zarasta i wgadują ludziom, czcijcie buki, jodły, smreki, bo matka natura jest waszym Bogiem. Spróbuj gdzieś w lesie postawić świątek, zaraz masz donos i masz urzędników. A wszyscy oni pójdą na spotkanie z Bogiem. I będą utrwaleni w godzinie śmierci w teraz w Bogu lub w niekończącym się końcu, w potępieniu. Bóg to nazywa w jednym niekończący się koniec.
To oczekiwanie powinno być wypełnione miłością. Patrzę, dzieci, na nas. Mogę wam powiedzieć proroctwo? No pan Darek może pociągnąć 30 lat. Ale wy tu wszyscy obecni ze mną góra 20, kapujecie? A część z was za 2 lata pójdzie, część za 5, do 10 większości was nie będzie. Nie będzie nas. Czy zdajecie sobie z tego sprawę? Czy już tęsknicie na spotkanie z Panem? Matka Boża przyjdzie, tworząc nowe dzieło w dziele, nie tworząc nic nowego, a udoskonalając to, co jest. Każe nam całkowicie inaczej patrzeć na nasze życie. Dramatem będzie w godzinie śmierci, skoro ci powiedzą: goły wyszedłeś z łona matki i goły dzisiaj przed Bogiem stajesz. Co to znaczy? Będziesz wtedy musiał Boga przeklinać. I wydasz na siebie wyrok potępiający. Bo kiedy staniesz goły przed Bogiem, będziesz miał do Niego niekończący się żal, że to jest wina Pana Boga, że ci tego nie pokazał. Bo jakbyś miał taką wiedzę, to bym na pewno inaczej wybrał. Dzieci, mamy morze wiedzy. Mamy nasze ukochane kompendia. Mamy fenomenalne teksty świętych. To, co ja wam mówię przed wiekami, to samo mówili święci. Każde pokolenie to słyszało, rozumiecie? To nie jest, że my dopiero teraz to wiemy o tych rzeczach ostatecznych. Bóg przychodził, przypominał, płakał, krwawił, lał w wizjach, widziano krew, płakały obrazy Bóg. Płakały figury krwią. Dzieci, Bóg przemawiał. Wiecie, co się wydarzyło w Buenos Aires przed rokiem? Przed jednym z kościołów jest przepiękna figura świętego Piotra. Stoi przed kościołem, 3-metrowa. Widzicie, co stało? Piorun pierdyknął w nią. Wypalił wszystkie insygnia, wszystko, figura cała spalona. Nie jest to znak? Buenos Aires? Rozwalenie świętego Piotra, kluczy, synodalność, Bergoglio? Jak piorun potrafi trafić przed... Wieża jest kilkadziesiąt metrów wyższa. Trafił w figurę świętego Piotra.
Jak dostanę od kogoś, kto mi przysłał te zdjęcia, to wam umieszczę na aktualnościach, żebyście popatrzyli, tak porównali, co to się dzieje. To oczekiwanie powinno być wypełnione miłością. Wtedy spotkasz mnie, doświadczysz rozkoszy niepoznanej w rzeczywistości ziemskiej. Choćby tu na ziemi przeżycia były najpiękniejsze. Wydawać ci się może, że żyjesz w największym szczęściu, to jest nic z niepoznawalną radością tam. Miłość zamienia się w niezniszczalną więź, którą dusza jest do mnie przyciągana, podczas gdy obojętność i miłość świata stają się źródłem lęku przed moją sprawiedliwością. Dlatego się odrzuca Boga za życia, mówi się tamto owo. Dostosuj się, Boże, dopasuj się do rzeczywistości. Kościół musi pasować i nadążać za prądem ludzi. No to by biskupi musieli być w Auschwitz, Birkenau i błogosławić hitlerowców mordujących. To by biskupi musieli być, moi drodzy, w domach publicznych i błogosławić to, co świat chce. Musieliby być w łagrach i błogosławić rosyjskich żołnierzy, że to, co robicie, jest niebem. Wy chcecie, żeby wam dzisiaj Bóg błogosławił wasze tatuaże? Wasz seks ze zwierzętami? Rozwiedzione małżeństwa, żeby wam pobłogosławić? Pobłogosławić młodzież dopasowującą się od 5. roku życia? Dlatego żyjecie w ciągłym lęku. Dlatego wierze katolickiej grozi zakazanie. Zakaz. Bo ta wiedza burzy spokój wypracowany przez rzeczywistość świata. I ta religia. To, co w duszy rozmiłowanej budzi zachwyt, W duszy pogrążonej grzechu budzi przerażenie. To, co w duszy pięknej zakwita rozkoszą, w duszy nieczystej owocuje bólem. Nie ma jednej prawdy dla wszystkich, bo prawda dla jednych oznacza kres cierpień i koniec szczęścia, a dla innych oznacza początek wiecznego cierpienia. Nie fenomenalne zdjęcie, znaczy zdanie. Świat wam chce powiedzieć, że jest równo, że jest jedna prawda, jedna rzeczywistość, jedno szczęście, jedna przyjemność. Dzieci, nie jest tak. Nie ma więc jednej prawdy dla wszystkich, bo prawda dla jednych oznacza kres cierpień i szczęście bez końca, a dla innych oznacza początek wiecznego cierpienia. Moje dziecko, nie ma więc jednego słowa dla wszystkich, bo Bóg, choć niezmienny, oznacza co innego dla sprawiedliwego, a co innego dla grzesznika. Dzieci, fenomen. Dlaczego świat, skoro poszedł w przestrzeń ogromnego grzechu, no musi zmieniać koncepcję Boga. Więc wtargnęli do Kościoła katolickiego do wewnątrz i Panie Jezu, oni przerobili koncepcję Boga. Uczepili się jednego przymiotnika miłosierny. To jest jedno wielkie kłamstwo, bo to, co oni mówią, że Bóg łagodny, nie widzi, ślepy, umrzesz, panie Krzysiu, witaj, aniołki cię, wypijesz sobie krakusa, czy jakoś soczek wypijesz, witaj w niebie. Dzieci, to jest kłamstwo. Takiej rzeczywistości Boga nie ma. Jak oni byli sprytni, na kanwie Bożego miłosierdzia przekręcili końcówkę życia człowieka i stwierdzili, że wszyscy idą do nieba. Że ile kolorów religii, kolorów skóry, tyle rodzajów religii i wszędzie działa Bóg, dzieci zbawia. Coś nieprawdopodobnego, co się stało z nauką o Bogu. Moje dziecko, nie ma więc jednego słowa dla wszystkich, bo Bóg jest, choć niezmienny, oznacza coś innego dla sprawiedliwego, a coś innego dla grzesznika.
Prawda jest siłą i tarczą dla jednych, a śmiertelnym wrogiem dla drugich. Gdyby w Kościele katolickim nie było prawdy, Kościół byłby tam tak pani Alicy nienawidzony? Ten zmienia się system. Wszyscy jednakowo atakują. Wczoraj ktoś do mnie mówi, no za komuny to był Kościół prześladowany. Ja mówię, dziś to jest mordowany. To komuna to pikuś. To były brat aniołkowie, to trzeba Bogu podziękować za nich, że tacy byli. To dopiero jest piroństwo. To, co daje demokracja i ten cały mechanizm walki z Kościołem. Bo Pan mówi, prawda jest siłą i tarczą dla jednych, ale śmiertelnym wrogiem dla drugich. Dlatego prawda dla jednych, drugich oznacza co innego. Podążaj, pożądaj prawdy, tej prawdy. Prawda, kiedy ją ujrzysz, ukaże ci swoje wnętrze i poznasz, czy miłujesz prawdę. To możecie doświadczyć, poznanie prawdy Jezusa za życia. I wtedy mamy obnażenie siebie, generalna spowiedź całego życia, nawrócenie. I to poznanie jest łaską. Jeśli za życia tego nie dostąpisz, to to poznanie w godzinie śmierci jest dramatem dla ciebie. Bo też staniesz przed prawdą. W tym pierwszym przypadku prawda jest miłością, a w tym drugim tylko sprawiedliwością. A tyś dalej zakotwiczony w świecie, bo jak umierałeś ze światem, więc tamta jest przed światem, musisz tam Jezusa przeklinać. A jak przeklinasz, to obierasz piekło. Amen.